Dobry wieczór cały świecie w internecie. Spotykamy się wieczorem, a zatem czas na podcast o sprawach ważnych, potrzebnych i odważnych. Zapraszam, Agnieszka Tobota.
Powiedz o tym komuś. Audycja o was, dla was i o nas trochę też.
Każdemu przecież się zdarzy. Czasem się zdenerwuje, to po prostu musi rozładować swoje emocje. Ale przecież tak nie myśli. Chcę dzisiaj poruszyć temat przemocy psychicznej, bo o niego pytacie najczęściej.
Powiedz o tym komuś.
Na początku przypomnijmy sobie krótko, czym jest przemoc i jakie są jej rodzaje. Mam misję psychoedukacji, a więc zapraszam. Czym jest przemoc? To każde działanie, które jest intencjonalne. Czyli ktoś robi to świadomie, naruszając moje prawa i moje dobra. Powoduje szkody fizyczne, psychiczne i który ma znaczącą przewagę nad drugą stroną. Przewagę fizyczną, psychiczną i każdą inną. A jakie są rodzaje przemocy? Mówimy o przemocy fizycznej. Tej, która kojarzy nam się, że jeżeli mamy siniaki, to wtedy ta przemoc jest. W innych sytuacjach jej nie ma. No nie. Czyli popychanie, obezwładnianie, po-, przytrzymywanie, policzkowanie, szczypanie, kopanie, duszenie, bicie otwartą ręką, pięściami, bicie przedmiotami, parzenie, polewanie substancjami żrącymi, użycie broni, porzucenie w niebezpiecznej okolicy, nieudzielenie pomocy. Dlaczego to wyliczyłam? To są rzeczy, z którymi spotkałam się w gabinecie, dotyczące przemocy fizycznej. Przemoc psychiczna, wyśmiewanie poglądów, religii, pochodzenia, narzucanie własnych poglądów, karanie przez odmowę uczuć, zainteresowania, szacunku, krytyka, wmawianie choroby psychicznej, kontrolowanie i ograniczanie kontaktów z innymi osobami, często z osobami bliskimi, domaganie się posłuszeństwa, ograniczanie snu, pożywienia, wyzywanie, poniżanie, upokarzanie, zawstydzanie, stosowanie gróźb. To przykłady przemocy psychicznej. Przemoc seksualna, każde wymuszenie pożycia seksualnego, wymuszenie nieakceptowalnych pieszczot i praktyk seksualnych, wymuszanie seksu z osobami trzecimi, sadystyczne formy współżycia seksualnego, demonstrowanie zazdrości, krytyka zachowań seksualnych kobiety. Przemoc ekonomiczna, odbieranie zarobionych pieniędzy, uniemożliwienie podjęcia pracy zarobkowej, niezaspokajanie podstawowych potrzeb materialnych rodziny, przymuszanie do zaciągania kredytów i niszczenie rzeczy osobistych.
Ale dziś koncentrujemy się, drodzy Państwo, na zjawisku przemocy psychicznej. To szarpanie, ośmieszanie, wyzywanie, poniżanie, sprawianie przykrości i bólu osobie bliskiej. Hmm. Nie zachowujemy się tak wobec przełożonego, znajomych, obcych ludzi. Dlaczego? Bo zwyczajnie spotkałoby, spotkałyby nas różnego rodzaju konsekwencje, których nie doświadczymy od osoby bliskiej, która jest ofiarą takiego rodzaju przemocy. To dlaczego do jasnej cholery krzywdzimy osoby bliskie? Często w gabinecie słyszę od swoich klientów i widzę oczami wyobraźni w głowie taki obrazek, jak to najczęściej klienci kolokwialnie mówią. On czy ona tak stoi i gada, i gada, przywołując mnie do porządku. Zupełnie tak jak w szkole. Postawię ci uwagę i pójdziesz do kąta. Czuję się idiotycznie. On jest przecież taki dobry dla mnie, a ja przysparzam mu tyle problemów. Mówił, że jestem taka niewdzięczna. Gdy już udało mu się wstawić mnie do tego kąta, nie odzywał się do mnie. Karał milczeniem, nie odbierał telefonów, był dla mnie nieosiągalny. Doprowadzał do sytuacji, w której to ja przepraszałam za swoje zachowanie. Znacie to? Często słyszę, że dopiero podczas, podczas rozmowy ze mną czy z innym specjalistą, jak ktoś nazwał to zachowanie i głośno powiedział, to jest przemoc psychiczna. Wiele historii, które później słyszałam, słyszę, mają wspólny mianownik. To moja wina. Gdybym się nie zachowywała tak, on by był inny. Może powinnam się bardziej starać. On robi przecież tyle dobrego, jest takim dobrym ojcem. I każda z tych osób obwiniała siebie i biczowała i tak już cienką skórę doświadczeń. Najtrudniej jest jednak odkleić od siebie plaster, to moja wina. On niby za każdym razem spada, bo się zmoczył, zniszczył, ale wtedy klienci przyklejają nowy, mocniejszy. Wtedy usprawiedliwienia partnera też mają mocniejszy wydźwięk, bo przecież tak trudno być z tak niezorganizowaną kobietą. Czasem pytam, ile klient, klientka ma tych plasterków, bo ta rana, na którą je przykleja, nie jest małym zadrapaniem, a mocnym pokieroszowaniem skóry i będzie niezbędna interwencja chirurgiczna, później antybiotyk, a później jeszcze dbanie o to, żeby rana się zabliźniła. Bardzo często działa to na Państwa wyobraźnię. Dlatego warto mówić o tym, że przemoc psychiczna to forma przemocy, która często pozostaje dla społeczeństwa niewidoczna. Nie zostawia widocznych śladów na ciele, ale ma ogromny wpływ na psychikę i emocje ofiar.
Najbardziej niepokojące w przypadku przemocy psychicznej jest to, że nie zawsze łatwo ją zidentyfikować. Ofiary często nie zdają sobie sprawy, że właśnie doświadczają tego rodzaju przemocy, ponieważ sprawca manipuluje ich percepcją rzeczywistości i wmawia, że są winne i bezwartościowe. Przemoc psychiczna ma poważne konsekwencje dla ofiar. Może prowadzić do chronicznego stresu, depresji, lęków, problemów z samooceną, a nawet myśli samobójczych. Ofiary często czują się uwięzione w toksycznej relacji, bojąc się odejść ze względu na strach przed represjami ze strony sprawcy lub brakiem wsparcia społecznego. Przemoc psychiczna jest realnym problemem, który dotyka wiele osób. Razem możemy działać, aby zakończyć ten cykl przemocy i stworzyć społeczeństwo, w którym każdy ma prawo do szacunku, bezpieczeństwa i godnego życia. Trzeba o tym mówić, trzeba o przemocy mówić głośno, bo to podstępny przeciwnik. Dobranoc.
Powiedz o tym komuś.
Bajka na dobranoc o trzech wędrowcach. Trzech Beduinów przedzierało się przez pustynię. Szalała akurat burza piaskowa i podróżnicy byli bliscy zgubienia drogi. W pewnym momencie wszystko ucichło, w powietrzu zaległa martwa cisza. Niebo zajaśniało i wędrowcy zdali sobie sprawę, że na chwilę staną się świadkami czegoś wyjątkowego. Z zapartym tchem oczekiwali, aż Stwórca wyjawi im tajemnicę ich istnienia lub coś w tym stylu. Zamiast tego usłyszeli głos mówiący: nazbierajcie kamieni do sakiew, następnie podróżujcie przez jeden dzień. U kresu waszej wędrówki będziecie szczęśliwi i smutni zarazem. Beduini byli mocno zdziwieni i zawiedzeni tym, co usłyszeli. Spodziewali się wyjawnienia jakiejś wielkiej tajemnicy lub czegoś, co uczyni ich wybrańcami losu. Jednak przez szacunek do nadprzyrodzonego zjawiska, jakiego byli świadkami, wrzucili trochę kamieni do sakiew i ruszyli w dalszą drogę. Po całym dniu wędrówki dotarli do oazy, która była celem ich podróży. Gdy zajrzeli do sakiew, ich oczom ukazał się wspaniały widok. Wszystkie kamienie zamieniły się w najprawdziwsze diamenty. Faktycznie byli szczęśliwi i smutni zarazem. Szczęśliwi, bo stali się bogatymi ludźmi. Smutni, bo przecież mogli nazbierać więcej kamieni, gdy mieli ku temu okazję. Podobnie jest z naszym życiem i karierą. W pewnym momencie pojawiają się diamenty, jednak aby w ogóle one się pojawiły, trzeba nazbierać kamieni. Czym są te kamienie? Wszystkim tym, co jest proste, wymaga sporego wysiłku i z pozoru nie wygląda, jakby miało stać się pięknym diamentem. Dobranoc, kochani.
Powiedz o tym komuś. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, aby być z nami na bieżąco. A jak Wam się podobało, zostawcie komentarz. Podcast Powiedz o tym komuś to projekt Fundacji A R T, która od dwa tysiące ósmego roku pomaga osobom w kryzysach doświadczającym przemocy. Udzielamy bezpłatnego wsparcia psychologów, pedagogów, terapeutów, prawników i coachów. Teraz Ty też możesz wesprzeć naszych podopiecznych. Wejdź na stronę w w w kropka fundacja art kropka p l i zobacz, jak możesz to zrobić. Podcasty są współfinansowane przez Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.